Ktoś grozi Jurkowi Owsiakowi śmiercią. Prezes Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zamieścił poruszający wpis o całej serii gróźb, które kierowane są nie tylko pod jego adresem, ale i pracowników fundacji. Nasiliły się one zwłaszcza teraz, przed trzydziestym trzecim już finałem orkiestry. Ruszyło policyjne śledztwo w tej sprawie, a o w obronę Jurka Owsiaka wzięli politycy, którzy sami mierzą się z hejtem i groźbami. Katarzyna Kajdasz.
Wielkie brawa dla wszystkich was!
Im bliżej kolejnego finału WOŚP, tym dostawał więcej gróźb. Dlatego Jerzy Owsiak postanowił opublikować słowa, jakie padają pod jego adresem, bo coraz częściej dotyczą zamachu na jego życie.
Dodzwoniłem się do biura Owsiaka? Tak. Trzeba go zastrzelić. To ch... jeden.
To tylko jedna z całej serii gróźb kierowanych w kierunku nie tylko szefa, ale i pracowników fundacji.
Groźby bardzo konkretne, z bombą w tle i utylizacją mojej osoby.
Ja rozumiem, że można się z kimś nie zgadzać, można nie podzielać pewnych poglądów, ale żeby upodlić się w ten sposób, żeby nawoływać do nienawiści i podjudzać do tego, żeby ktoś komuś groził życiem, jest to po prostu skandaliczne.
Wpis Jerzego Owsiaka uruchomił falę politycznych komentarzy, w przypadku hejtu zgodnych.
Bardzo współczuję Jurkowi, że do, zaczyna dostawać takie groźby. On na to sobie niczym nie zasłużył. Nikt sobie nie zasłużył.
Groźby oczywiście są zawsze paskudne i apeluję do wszystkich, żeby wobec nikogo nie stosowali żadnych groźb. Także wobec Jurka Owsiaka absolutnie jest to niedozwolone.
Zdaniem Jerzego Owsiaka groźby, których padł ofiarą, to powtórka z Gdańska. W przyszłym tygodniu minie sześć lat od śmierci Pawła Adamowicza, zaatakowanego nożem podczas finału WOŚP. Ale mowa nienawiści
Ja groźby pozbawienia życia otrzymuję stosunkowo regularnie.
ma coraz więcej odbiorców.
Też, co najbardziej boli, pod adresem moich dzieci, moich córeczek, mówiące o gwałcie, o zabiciu.
Ja na przykład od trzydziestu paru lat jestem to z małymi przerwami ciągle przedmiotem hejtu, ataków, gróźb. Jakoś to nikogo nie interesuje.
W sprawie gróźb wobec szefa WOŚP policja wszczęła śledztwo. Przesłuchiwani są świadkowie.
Aby zgromadzić odpowiedni materiał dowodowy, który pozwoli e, ustalić, kto te groźby kierował i no oczywiście postawić osoby odpowiedzialne e, przed sądem.
Nie odpuścimy tej sprawy. Nie ma tolerancji na szerzenie nienawiści.
W tym samym wpisie Jerzy Owsiak zapewnił, że nie zamierza zaprzestawać swojej działalności. Katarzyna Kajdasz, Polsat News.